Witajcie, troszkę jest pochmurno i ciemno, ale myślę, że coś będzie widać. Pokazywałem Wam, jak wyławiać dżownicę z gotowego biohumusu. A teraz wpadłem na pomysł, jak po prostu z tego gotowego biohumusu wygonić dżownicę do nowego pojemnika. I jak na to wpadłem? Tu z wierzchniej warstwy mauzera, co wyciąłem, wziąłem właśnie ten wierzch, tylko ten wierzch jeszcze, tak może przewrócę, będzie lepiej widać. Ten wierzch jeszcze obciąłem po bokach, bo był zaokrąglony, tak żeby był na płasko. I o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że teraz sobie biorę to, wkładam do mauzera, nie wiem, czy jedną ręką mi się uda, ale może mi się uda. O! Mniej więcej tak w połowie. Tak to wygląda, że tutaj macie lukę dookoła mauzera, a na środku jest właśnie ta górna wierzch tego mauzera cały. Tu w środku jest ta dziura. Do tej dziury dodamy jeszcze sobie skórki z bananów, bo dżownice to uwielbiają najbardziej. No dobra, mniej więcej tak to wygląda. To jeszcze poupycham, teraz nie będę się bawił, bo to 10 minut zajmie. I tak, tu upchnę te skórki z bananów. Ten biohumus będę przerzucał na to białe. Tylko na to białe będę się starał, żeby został. No gdzieś tam wiadomo, może spaść tego, ale to nie będą jakieś duże ilości. I co będzie się działo? Dżownice w biohumusie tutaj na górze, one już nic do żarcia nie dostają. Będą szukały jedzenia, znajdą te banany, to już im nie odmówią, że tak powiem, tylko pójdą od razu w te banany. Potem na dole, jak widzieliście, te obierki są, pójdą w te obierki, jakieś arbuzy, nie arbuzy, łupiny też się uwielbiają i będą sobie wychodzić. Bokami tak samo, jak Wam pokazywałem na ostatnim filmie, z tej beczki dookoła na tej beczce były takie te czarne grudki i powiedziałem Wam, że te dżownice chodzą po prostu po bokach i szukają, tak, wyjścia. Więc tutaj będzie dżownica szła, zobaczy, że jest trawa, zejdzie do trawy, no i sobie pomyśli, no znowu trafiła do raju, tak. Tu jakaś twarda ziemia, jakieś skały, nie skały, nie było co jeść, nagle zeszła na dół. Jest trawa, jest próchnica, jest wszystko. Potem pójdzie tam jeszcze do tych ogórków, nie ogórków, obierków i tak dalej. I będzie sobie zajadała, będzie zadowolona. To jak wrzucę tutaj, to tak około zostawię na 2 tygodnie, myślę. Teraz jeszcze tak, no już nie jest za ciepło, ale jeszcze tam one jakoś tam bardziej się ruszają. Może jeszcze jakieś dni takie cieplejsze przyjdą, jakieś słońce, nie słońce, podgrzeje trochę. Temperaturki dostaną, to będą przechodzić. Chociaż jak widzicie, przykryłem to drugą stroną i stamtąd jakby powychodziły te dżownice z powrotem tutaj w tą kupę, także one jeszcze tam jakoś się ruszają. Gorzej z wybieraniem jest, gdy chce się tak szybko wybrać i żeby szybko one w głąb wchodziły, no to tak to już nie chce działać, ale jak się im da tam kilka godzin, to one sobie wejdą, także myślę, że tutaj 2 tygodnie to spokojnie wystarczy. Zresztą to wszystko się okaże, tak, bo potem sobie wezmę, będę ten biohumus wybierał I zobaczymy, ile tych dżownic zostanie w tym starym biohumusie. Jeszcze Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to powrzucam, zaktualizuję. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, jak się wybiera dżownicę. To zawsze właśnie pojemnik wkładam w coś, bo one zawsze w nocy to mi uciekają, wychodzą z tego pojemnika. I wkładam sobie w wiaderko, żeby potem je łatwo można było pozbierać i wrzucić z powrotem. Tak się niestety dzieje, widzicie, kurczę, jak one walczą o przetrwanie. A wracając do samych dżownic, to jak widzicie, tutaj ile, zobaczcie, ile tutaj ich jest, mi zostało tej samej folii. Ale nie bójcie się, one się nie zmarnują, ja tą folię po prostu zbiorę. Na wierzch tutaj dam, bo tu już wszystko wyzbierałem i ona też z tej folii sobie poschodzą spokojnie na dół. Myślę, że to spoko wyszło. Zobaczcie, nawet po bokach bardzo mi się nie porozrzucało, takie większe to wiadomo, sobie potem wyzbieram nawet. A one powoli będą sobie schodziły. Tutaj jeszcze na wierzch im wierzch czymś przykryję, żeby miały ciemniej, żeby się tak nie bały. Bo tutaj na to białe gdzieś tam wyjdą, to zobaczą światło, to się chowam z powrotem do kubki, tak? A tak to sobie będą spokojnie wędrowały. Zresztą, jak wam wcześniej pokazywałem, przy wybieraniu też wychodzą z pojemnika w nocy. Nic im nie przeszkadza, tutaj też pewnie w nocy by tam nieźle buszowały i sobie wychodziły. Tu wam jeszcze chciałem pokazać spust. Zobaczcie, jak to ładnie kapie. Tutaj fusy z kawy takie powylewałem. To jeszcze raz będzie do wlania, tak żeby tam dobrze wilgoci to złapała ta trawa, wszystko, żeby ładnie się przerabiało. Grzybnia poszła, dżownic sporo. Jeszcze potem jak to wybiorę, oczywiście to im podorzucam jakichś ogórków, nie ogórków. Ale tak z 2 tygodnie im dam spokoju, żeby tam sobie poprzechodziły. No to tyle, co chciałem wam powiedzieć. Myślę, że sposób nawet spoko. Oczywiście to jest dobre, jeżeli przerzucamy z mniejszego pojemnika do dużego, no bo jakbyśmy sobie wyobrazili, że takiego mauzera mamy całego gotowego, no i nawet do następnego mauzera to przerzucić, no to to by był problem, tak? Chyba żebyśmy po prostu samą tą górną warstwę wybierali jakoś, no bo tam na dole już pewnie by ich nie było dżownic. To wtedy może, a tak to by było trochę roboty, bo no na kilka razy trzeba byłoby to robić. Jakby tak w połowie października zacząć, to do zimy można było się nie wyrobić, one wiadomo coraz mniej ruchliwsze są. Ale jak jeżeli mamy takie mniejsze pojemniki, no to to fajnie idzie. No, to tyle, co w tym filmiku chciałem wam pokazać. Cześć, na razie.